Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze Eldest Souls, czyli w dwuwymiarowym Souls-like'u. Tylko tak nie do końca. To jest Souls-like, oczywiście, ale twórcy uznali, że wyrzucą wszystko, co jest zbędne w tym gatunku i zostawią tylko to, co ich zdaniem jest istotne. Dlatego w grze na przykład nie mamy ekwipunku, znaczy się mam tutaj przedmioty, one są tylko fabularne, oprócz tego, który tam daje buff, ale poza walką wyłącznie. Mamy jakąś formę drzewka tutaj rozwoju, ale nie takiego, że dajemy punkty, tylko wybieramy style bojowe i dajemy punkty. Fabuła, no to akurat wiadomo, takie jak soulsowa, enigmatyczna, mroczna, zdawkowana nam po trochu, odrobinę za pomocą jakichś tekstów i tak dalej. Ale co jest najważniejsze w Souls-like'u? Najważniejsi w Souls-like'u są bossowie. I w tej grze są wyłącznie bossowie. Nie ma nic innego, tylko bossowie. No i NPC, z którymi gadamy. Czyli nie ma opcji, żeby sobie nabić jakiegoś doświadczenia, pogrindować w tym stylu. Nie. Od bossa do bossa. A od tego bossa do dwóch bossów, a od tych bossów do kolejnego bossa. Rozumiecie koncepcję? <laughs> Więc walczymy w ten sposób tym, co mamy. I to tyle. Nie ma też żadnych przedmiotów, więc nie ma przedmiotów leczących się. Tak jak zwykle w Souls-like'u. Za to mamy... No nie do końca jesteśmy bezbronni. Tak, oprócz oczywiście wiadomo ataków. Mamy też dasha. Mamy trzy dasha. Mamy trzy paski na dasha, więc możemy wykonać trzy dasha szybko. Co była mocno zdradliwe, bo bardzo łatwo zaspamować się tymi dashami, przypadkiem zupełnie. Ale trudno. No, specjalnych umiejętności, które tam się możemy aktywować w trakcie. Najważniejsze naszą jest szarża, o. Przytrzymujemy atak i szarżujemy. Dlaczego jest najważniejsze? Bo kiedy trafimy przeciwnika szarżą, wpadamy w Bloodlust, który nie tylko zwiększa nasze obrażenie i prędkość ataku, ale wszystkim nas leczy. Tak, więc gra, w przeciwieństwie na przykład do klasycznego Souls-like'a, kiedy oberwiemy, nie wycofujemy się, żeby się napić, tylko musimy być bardziej agresywni, <laughs> żeby odzyskać zdrowie. No dobra, przejdźmy do mięsa, do najważniejszej rzeczy, czyli do bossa. Ja to pokonałem <clears throat> paru, albo parkę <laughs> bossów. I tak. No, nie jestem najlepszy w Souls-like'ach. To chyba teraz będzie kompilacja moich porażek. Dobra, wchodzimy elegancko na arenę. Dawaj, jedziemy tym koksem. No, tutaj. No.
W grze na szczęście nie musimy się odradzać po każdej śmierci, wiecie, przy ognisku. <laughs> No, oczywiście nie ognisko, tylko takie specjalne są kamienie. Tylko możemy powtórzyć walkę. To ułatwia sprawę. Doszedłem do drugiej fazy. Dobra, może zobaczmy co u tego drugiego bossa.
Nie. No bez takich!
Dobra, to chyba cały Eldest Souls. Gra, no Souls-like. Souls-like z fokusem, tak? Nastawieniem na walkę z bossami. Powiem moim, ja nie jestem specjalistą od Souls-like'ów, ale powiem, że jest, no nie jest łatwy. Nie jest łatwy. W takim razie dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę. I muzyka.